Miał zostać ojcem po raz pierwszy za kilka tygodni, ale uraz mózgu po ciosie w głowę odebrał mu szansę poznania dziecka. Wyjaśnimy, co według policji się wydarzyło, ponieważ pięć osób zostało już oskarżonych w związku z jego śmiercią. To jest Wewnątrz zbrodni, prezentowane przez Law and Crime. Nazywam się Elżbieta Milner. Jesteśmy w Scottsdale w Arizonie, by omówić zbrodnię. A to, co początkowo zaczęło się jako kłótnia przed lokalnym barem, później przerodziło się w śledztwo w sprawie zabójstwa. T J Pisatola i jego żona byli bardzo podekscytowani powiększeniem rodziny. W czerwcu napisał o tym na Facebooku. Szykujemy się na kolejną przygodę. Jestem bardzo szczęśliwy, że moja żona, najlepsza przyjaciółka, spodziewa się naszego pierwszego dziecka i powiększa rodzinę. Przygotujcie się na kolejnego członka rodziny Pisatola, który pojawi się późną jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To taki rozdzierający serce wpis, patrząc z perspektywy czasu, ponieważ cztery miesiące później T J nie żył. Jego żona została wdową, a on nie poznał dziecka. Policja ze Scottsdale została wezwana przed Patty's First Avenue Lounge około drugiej w nocy jedenastego października. T J był tam z kilkorgiem przyjaciół. Podczas oczekiwania na kierowcę z aplikacji wybuchła kłótnia z inną grupą, która przerodziła się w bójkę. T J został uderzony podczas kłótni i później zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Przez niemal dwa tygodnie nie było aresztowań, ale policja prowadzi śledztwo w sprawie zabójstwa. Gdy biuro lekarza sądowego hrabstwa Maricopa ustalało przyczynę śmierci T J A. Śledczy przełamali sprawę dwudziestego trzeciego października, ogłaszając zatrzymanie pięciu osób w związku ze śmiercią T J A. Drew Menezes, dwadzieścia pięć, Juliusz Huser, dwadzieścia siedem, Marek Whitford, dwadzieścia trzy, Tony Becker, dwadzieścia sześć i Krista Molina, dwadzieścia siedem. Przegląd akt sądowych dokonany przez A S Family ujawnił znacznie więcej. Policja twierdzi, że T J i jego przyjaciele zostali podwiezieni do Patty's tuż przed godziną dziesiątą wieczorem dziesiątego października. Następnie on i jego znajomi odwiedzili jeszcze dwa inne bary, zanim wrócili do Patty's między pierwszą trzydzieści a pierwszą czterdzieści pięć w nocy. Według dokumentów sądowych, na które powołuje się portal, T J i jego przyjaciele byli, cytuję, niegrzeczni i uciążliwi wobec innych klientów. Personel poprosił ochronę o usunięcie T J i jego znajomych z baru i zakazał im powrotu tej nocy. Pracownicy Patty's wezwali też policję ze Scottsdale. A kiedy funkcjonariusze przyjechali na miejsce, nikt nie został aresztowany, ponieważ w tym momencie nie popełniono żadnego przestępstwa. Tak więc T J i jego przyjaciele mogli odejść wolno. Po trzydziestu minutach wszystko się zmieniło. Urzędnicy twierdzą, że gdy T J i jego przyjaciele czekali na swojego kierowcę z aplikacji, jeden z nich wpadł na kobietę, którą później zidentyfikowano jako Kristę Molinę. Nieznany z imienia przyjaciel podobno przeprosił i poszedł dalej. Dokumenty sądowe pokazują, że Krista pokłóciła się z jednym z nich, co doprowadziło do sprzeczki między grupą przyjaciół T J a znajomymi Christy, Drew Menesesem, Markiem Whitfordem, Juliusem Hasserem i Tonym Beckerem. Gdy T J i jego znajomi szli do miejsca odbioru z aplikacji, grupa ich śledziła, a policja mówi, że Drew poszedł jeszcze dalej.
Podobno podbiegł za T J, uderzył go i T J stracił przytomność. T J upadł na beton, uderzając głową i szyją. Według prokuratora ten jeden cios spowodował u T J tak poważne obrażenia mózgu, że stracił przytomność i już jej nie odzyskał. Gdy był nieprzytomny, czterech mężczyzn zaatakowało przyjaciół T J. Prokuratorzy twierdzą, że nagranie z telefonu pokazuje, jak Drew uderza jedną z ofiar w twarz i tułów. Czterech mężczyzn uciekło przed powrotem policji do baru. Po ich przybyciu T J leżał nieprzytomny na chodniku. Został przewieziony do szpitala, gdzie stwierdzono śmierć mózgu, a następnie zmarł z powodu obrażeń. Żona T J, która teraz została wdową, była zdruzgotana jego śmiercią. Powiedziała Fox ten Phoenix. Napisałam mu, że wróciłam do domu, a on odpisał, że chciałby, żebym tam była. Jest ze mnie dumny, że zostałam w domu z naszym synkiem i mnie kocha. To była ostatnia wiadomość od niego. Około wpół do czwartej zobaczyłam, że jego lokalizacja zmieniła się na izbę przyjęć, więc rzuciłam wszystko i pobiegłam tam w piżamie. Bardzo się staram nie być zła na tę sytuację i próbuję być silną kobietą, za jaką mnie uważał. Zawsze chciał być najlepszym ojcem i mężem, lecz nie zdążył tego zrealizować. Bliscy uruchomili zbiórkę GoFundMe dla wdowy po T J U, pisząc: w imieniu rodziny Pisatola przekazuje najtrudniejszą wiadomość. Rankiem jedenastego października nasz ukochany T J odszedł do nieba w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Zginął w wyniku niesprowokowanej przemocy, tracąc życie zbyt wcześnie. Jego odejście pozostawiło pustkę w naszych sercach i na zawsze zmieniło przyszłość jego żony oraz ich dziecka, które przyjdzie na świat już za kilka tygodni. Mimo ogromnej tragedii T J nadal pomaga innym, oddając swoje organy i ratując życie dzięki hojności i duchowi. Julius, Tony i Mark trafili do więzienia hrabstwa Maricopa za napaść kwalifikowaną. Krista Molina została aresztowana w Scottsdale za napaść i zakłócanie porządku. Drew Menezes jednak stoi w obliczu najpoważniejszego zarzutu – morderstwa drugiego stopnia. On również został osadzony w więzieniu hrabstwa Maricopa. Podczas pierwszego wystąpienia w sądzie wydawał się skruszony i przyznał, że to była zła noc, podało A Z Family. To wszystko w ogóle nie miało się tak potoczyć i nie było w tym żadnych złych intencji. Prokuratorzy podają, że Drew był wcześniej skazany za przestępstwo z użyciem przemocy, dlatego sędzia ustalił kaucję na milion dolarów. To po prostu okropna sprawa pod każdym względem i naprawdę pokazuje, jak bójki w barach mogą mieć druzgocące konsekwencje. Jest ze mną adwokat Ryszard Schoenstein. Dziękuję za obecność. Ta sprawa zaczęła się od kłótni, przerodziła w bójkę i zakończyła śledztwem o zabójstwo. Jak reagujesz na tę historię? Tio miał zostać ojcem po raz pierwszy już za kilka tygodni.
To tragiczne, gdy ktoś umiera bez powodu. Z tym tu mamy do czynienia. To była, wiesz, głupia bójka w barze, która wymknęła się spod kontroli i skończyła się czymś w rodzaju nieszczęśliwego wypadku. Myślę, że pojawi się tu pytanie o stopień winy osoby, która uderzyła go w tył głowy.
Oczywiście, nie sądzę, żeby miał zamiar spowodować śmierć, ale kiedy dochodzi do takiej fizycznej bójki, to może być jej skutek i ludzie muszą ponosić za to odpowiedzialność.
Tak. Jak reagujesz na oskarżenie Drew Meneses o morderstwo drugiego stopnia? Czy uważasz, że ten zarzut może zostać podniesiony lub obniżony?
E, Nie sądzę, żeby został podniesiony. Dla mnie podniesienie oznaczałoby morderstwo z premedytacją zamierzone. I nie sądzę, żeby można było spojrzeć na tę sytuację i powiedzieć, że planował spowodować śmierć ofiary. Ale jeśli to był lekkomyślny czyn, o którym wiedział lub powinien był wiedzieć, że może spowodować śmierć albo poważne obrażenia ciała, wtedy może być pociągnięty do odpowiedzialności za morderstwo drugiego stopnia. I właśnie o to tutaj chodzi. Brutalne uderzenie w tył głowy, cios z zaskoczenia z dużą siłą. To może zabić człowieka. I wygląda na to, że właśnie to się tutaj stało.
Tak. A potem Drew podobno nawet powiedział, że to była zła noc. To wszystko nie miało się tak potoczyć. Sędzia mimo wszystko ustalił mu kaucję na milion dolarów. Zaskoczyło cię to?
Nie, to mnie nie zaskoczyło. Istnieje też ryzyko ucieczki. Wydaje mi się, że on ma jakieś wcześniejsze... Nie sądzę, żeby to było jego pierwsze doświadczenie z organami ścigania, a to dość poważne przestępstwo. Więc nie dziwi mnie, że została nałożona kaucja i to dość wysoka kaucja.
Tak, pozostali podejrzani, inni mężczyźni oraz ta druga kobieta też byli zamieszani. Mężczyźni są oskarżeni o kwalifikowaną napaść. Krista Molina, na którą natknęli się przyjaciele T J A, została oskarżona o napaść i zakłócanie porządku. Czy jesteś zaskoczona tymi zarzutami?
Nie, nie wiem dokładnie, kto co zrobił. Musimy poznać fakty, a jeśli sprawa trafi do sądu, usłyszymy zeznania o tym, kto co zrobił. Jestem pewien, że niektórzy powiedzą, iż to była odwetowa reakcja, bo to nie oni zaczęli. Taka linia obrony jest typowa w takich sytuacjach. Ale wszyscy są oskarżeni o pewien stopień napaści, co wydaje się odpowiednie w przypadku grupy osób zamieszanych w bójkę w barze. Wiesz, często widzimy je w filmach, ale naprawdę nie powinieneś wdawać się w bójki w barze. To znaczy, to jest ryzykowne, dziecinne i niebezpieczne.
Tak, i mają konsekwencje, tak jak widzimy teraz. Ktoś teraz nie żyje. Jak myślisz, czy coś by się zmieniło, gdyby cała piątka została zamiast odejść?
Cóż, nie sądzę, żeby to miało wpływ na zarzuty ciężkiego pobicia, ale uważam, że pogarsza to sytuację. Jeśli jesteś zamieszany w jakąkolwiek bójkę, wypadek czy uraz, ważne jest, żeby pozostać na miejscu aż do przyjazdu służb, nawet jeśli jesteś tylko świadkiem i nic nie zrobiłeś. A jeśli odejdziesz wcześniej, zwracasz na siebie uwagę, bo dlaczego miałbyś odejść?
Więc myślę, że to był zły ruch z ich strony. Nie wiem, czy pogorszyło to ich sytuację.
Zastanawiam się, kiedy to się działo, gdy policja jeszcze ich nie aresztowała, czy wiedzieli, że Tejo nie żyje. Czy w ogóle ich to obchodziło? To trochę chodzi mi po głowie. I czy to w jakikolwiek sposób łagodzi sytuację, że prawdopodobnie pili tamtej nocy? To znaczy, widzieliśmy już wcześniej przypadki i przestępstwa, gdzie ludzie byli pijani, ale czy to coś zmienia, jeśli chodzi o to, kiedy ta sprawa trafi już do sądu?
Ogólnie rzecz biorąc, z prawnego punktu widzenia alkohol nie jest żadną obroną. Bycie pijanym lub pod wpływem narkotyków nie stanowi obrony przed zarzutem przestępstwa. No, jesteś odpowiedzialny za swoje zachowanie, nawet jeśli byłeś nietrzeźwy. Mówię to z punktu widzenia prawa, przed ławą przysięgłych. Czy ława przysięgłych może spojrzeć na to inaczej? Czy ława przysięgłych może spojrzeć na to inaczej? Byli w barze, pili, nikt nie chciał nikogo skrzywdzić. To nie tak, jakby to była bójka przed czyimś domem. Myślę, że w rzeczywistości ława przysięgłych może spojrzeć na to trochę inaczej, ale tak naprawdę nie powinni tego robić.
A jaka jest twoja reakcja na to, że policja powiedziała wcześniej tej nocy, że obsługa zgłosiła, iż T J i jego przyjaciele zachowywali się niesfornie, zanim zostali legalnie wyrzuceni z baru? Czy to naprawdę cokolwiek zmienia?
To zależy. Jeśli na przykład mieliby twierdzić, że działali w samoobronie, to fakt, że zachowywali się niesfornie, byłby zdecydowanie istotny i może wdawali się w sprzeczki z innymi w barze, bo to byłaby odpowiedź na argument, że tylko reagowali. Więc jeśli mają jakąś wersję obrony albo obronę w stylu to on zaczął, to fakt, że wcześniej byli aktywni, moim zdaniem byłby istotny.
I czy myślisz, że na to pójdzie obrona Drew, że to była samoobrona, że działał w samoobronie? To znaczy podobno uderzył go z zaskoczenia, czyli podszedł do niego od tyłu.
Więc słuchaj, dla mnie ta sprawa aż się prosi o ugodowe rozwiązanie, prawda? To jest sprawa, w której ktoś zrobił coś, czego nie powinien był zrobić. To jest okropne. To spowodowało śmierć, ale znowu nie sądzę, żeby ktokolwiek uważał, że on próbował go zabić. Więc to jest połączenie brutalnego czynu, którego nie powinno się tolerować, i wypadku. To ma oba te elementy. Właśnie dlatego władze postawią zarzut morderstwa drugiego stopnia, czyli najpoważniejszy możliwy zarzut. A on będzie twierdził, że jest niewinny. Oczywiście powinni dojść do jakiegoś kompromisu, powinien przyznać się do mniejszego zarzutu, powinien wynegocjować jakiś wyrok więzienia. To nie jest osoba, która powinna spędzić resztę życia w więzieniu. Prawdopodobnie, wiesz, nie wiem, dostałbyś raport dotyczący wyroku.
Oczywiście nie znam wszystkich aspektów życia tej osoby, ale zakładając, że ma tylko jedno wcześniejsze przewinienie. I to był nieumyślny, częściowo przypadkowy incydent. Powinni coś wynegocjować, on powinien przyjąć ugodę i nigdy nie powinni kierować tej sprawy do sądu.
Jak bardzo zdziwiłoby cię, gdyby ta sprawa trafiła przed ławę przysięgłych?
Byłbym zaskoczony. Założyłbym się, że to zostanie rozwiązane. Ale są sprawy, które trafiają do sądu. Są oskarżeni, którzy mówią, nie spędzę ani dnia w więzieniu i zabiorę swoją sprawę do sądu. To się zdarza cały czas. Są prokuratorzy, którzy mówią, nie możemy negocjować. To morderstwo drugiego stopnia. Musimy postawić zarzuty. Nie zdziwię się, jeśli to pójdzie. Gdybym miał obstawiać, powiedziałbym, że sprawa zakończy się ugodą, ale może też trafić do procesu.
Tak, to możliwe. To ciekawe w naszym systemie prawnym. Nigdy nie wiadomo. A co do wpływu rodziny ofiary na negocjacje ugodowe z oskarżonymi? Na ile naprawdę mają coś do powiedzenia, jeśli w ogóle?
To zależy od jurysdykcji, to zależy od prokuratorów, to zależy od rodzin. Widzieliśmy kilka głośnych spraw. Wiesz, zajmujesz się tym już od jakiegoś czasu. Widzieliśmy przypadki, w których władze negocjowały rozwiązania, z którymi niektóre lub wszystkie rodziny się nie zgadzały. Więc nie muszą tego zatwierdzać, prawda? Nie pozwalamy rodzinom decydować, kogo oskarżamy, o co ich oskarżamy, ani jak rozwiązujemy te sprawy, ani też co do tego, jaki zapada wyrok w sądzie. Mamy prokuratorów, sędziów i ławy przysięgłych. Wszyscy ci ludzie mają zapewnić, że sprawiedliwość zwycięży, albo przynajmniej jej namiastka, a nie rodziny. Ale mam nadzieję, że mają wpływ. Mam nadzieję, że są wysłuchiwani. Uważam, że rodziny naprawdę powinny mieć wpływ, zwłaszcza jeśli są skłonne do pewnego poziomu przebaczenia. To powinno być docenione. Mam nadzieję, że będą mogli się wypowiedzieć.
Tak, to ponownie bardzo bolesna sprawa. Bo mniej więcej o tej porze T J powinien świętować narodziny swojego synka. A teraz, niestety, oprócz planowania narodzin swojego dziecka, muszą też planować pogrzeb. To druzgocące i łamie serce. Ryszard Schonstein, dziękuję za twój czas i wgląd w sprawę. Bardzo to doceniam.
Elżbieto, zawsze miło cię widzieć. Dziękuję za zaproszenie.
Rejestry internetowe pokazują, że Marek Woodford, Juliusz Husser i Antoni Becker opuścili areszt i muszą nosić elektroniczne bransolety. Rejestry wskazują, że konferencja statusowa zaplanowana jest na trzydziestego pierwszego października. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku Wewnątrz Zbrodni. Jestem Elżbieta Milner.